Cześć, witam na kanale Infouprawa. Dzisiaj znów poruszę temat ogórka gruntowego, mojego ulubionego w uprawie warzywa. No uwielbiam ogórki, dają mi one teraz niesamowite plony. Chciałbym, żeby te ogórki mi dawały bardzo dobre plony, wiecie, tak cały czas, chociaż do końca sierpnia, a potem jeszcze we wrześniu trochę. W zeszłym roku ogromne plony miałem jeszcze, jak dobrze popatrzyłem, 7 września, a uprawę zakończyłem już tak definitywnie na początku października, ale w praktyce w połowie września już mało co było. Czy tak będzie w tym roku, czy zbiory będą długo? Nie wiem, ale postaram się, aby tak było w tym filmie, jak pielęgnować ogórki w sierpniu. Standardowo zachęcam do zakupu mojej książki Infouprawa, jak uprawiać warzywa. Jest to książka o uprawie aż 64 warzyw. I tutaj informuję, że powracam z promocją na e-booka. Jest to ogromna promocja, bo teraz wersja elektroniczna książki kosztuje tylko 19,90. Cała wiedza dostępna w waszym telefonie, tablecie, na komputerze, na telewizorze, jak wolicie. Najniższa cena sprzed ostatnich 30 dni to 39,90, no to taka moja cena regularna. Teraz promocja trwa do końca sierpnia. Ostatnio skorzystało około 1000 osób. Zapraszam na stronę infouprawa.pl. No dobra, po poleceniu mojego produktu przechodzimy do rzeczy. Ogórki mam, tak jak już zapewne wiecie, po podporach i po gruncie. Jedna odmiana Octopus. Uprawa idzie do tej pory świetnie, co 1, 2, czasami co 3 dni. Bardzo duże zbiory. Te zbiory nie muszą być już regularne. To też warto właśnie podkreślić. Ta regularność najważniejsza jest na początku uprawy. Teraz krzaki są bardzo dobrze rozrośnięte i można sobie pozwolić na zostawienie większych ogórków. Ja lubię często takie większe, no one fajnie wyglądają przy zbiorach. Bardzo mi imponuje, wiecie, jak jest ich tak dużo i te zbiory są takie duże, no ale przede wszystkim, wiecie, na mizerię, ale nie tylko. Jest wiele różnych potraw, gdzie można wykorzystać takie duże ogórki, ale no teraz do słoików zbieramy te takie małe i średnie. Warto podkreślić, że regularne zbiory sprawiają, że te ogórki jeszcze lepiej się rozrastają i jeszcze lepiej plonują. Nie skupiałem się na tych wielkich ogórach, tylko no sobie po prostu rosną. Ale ja już czasami teraz zostawiam takie większe. Niedawno miałem taki zbiór wielkich. W zasadzie to pielęgnacja ogórków w sierpniu nie zmienia się względem pielęgnacji ogórków w lipcu. Nawożenie powinno dalej trwać. Tutaj ciekawą informacją względem wielu innych warzyw dyniowatych, jak również choćby pomidorów, jest fakt, że ogórki potrzebują różnych składników pokarmowych, że teraz nie liczy się tylko choćby ten właśnie potas, ale też nawet azot, gdzie choćby przy pomidorach ten azot już nie jest ważny. Tutaj azot, potas, fosfor i inne składniki pokarmowe są ważne. Podlewanie dalej regularne. Ta regularność jest bardzo ważna. Nie powinno się dopuszczać do takiej sytuacji, że gleba się przesusza. Gleba powinna być wilgotna, ale nie bardzo mokra. Regularne podlewanie mniejszą ilością wody jest bardzo ważne. No u mnie teraz jest bez podlewania, no bo ciągle niestety pada.
To jest z jednej strony fajnie, bo deszcz, a z drugiej strony jest to niekorzystne, jak właśnie pada ciągle, bo praktycznie co 1-2 dni jest deszcz, więc no samo pole no nie potrzebuje nawadniania, ale też może być wiele chorób. No i przypominam, że ważne, żeby nie podlewać ogórków bardzo zimną wodą. To może spowodować zniekształcenia ogórka. Jak już wspomniałem o tych zniekształceniach, no to mogą być one spowodowane. Punkt pierwszy. Niedoborem azotu. Punkt drugi. Niedoborem potasu. Punkt trzeci. Sytuacja niepewna. Może to być przez podlewanie zimną wodą, przez mocne zmiany temperatury, nieregularne podlewanie i czasami niedobór żelaza. Punkt czwarty. Problem z zapyleniem owoców. W miejscu zaznaczonym strzałką ogórek może robić się żółty. Punkt piąty. Niedobór boru. Punkt szósty. Niedobór wapnia. Tutaj właśnie te zdjęcie <laughs> też z mojej książki. Przy końcu uprawy jednak mogą wystąpić krzywe ogórki w zwiększonej ilości. Wtedy ogórki zwykle już są takie chorowitki, bo no choroba zwykle i tak je dopadnie, niestety. I wtedy już nie rosną one tak, jak powinny, przez co ogórki mogą być niekształtne. Ja tak jak już Wam mówiłem, spryskałem raz ogórki. Teraz jest dużo deszczu, no i zasadne by było opryskiwanie drugi raz, bo pogoda jest wyjątkowo tragiczna. No tak źle nie było już dawno, co mnie bardzo smuci. W tej chwili ja stale monitoruję krzaki, spoglądam sobie na sytuację, jak te krzaki wyglądają. Ale no jeśli chodzi o opryski, no to był już filmik o tym, ale wspomnę, że na mączniaka rzekomego polecam Magnicur Finito lub ProPlant 722 SL. To są środki chemiczne, a z naturalnych środków na różne choroby to są niezłe drożdże, które no trzeba stosować bardzo regularnie, jak również Polyversum WP, ten środek no też działa na mączniaka rzekomego. Wspomnę, że należy zapoznać się z tym, co jest umieszczone na etykiecie produktu i się do tego stosować, jak również, że nie mam współpracy z żadną firmą, to polecenie produktów nie jest reklamą płatną. Co do oprysku, no to tak na dobrą sprawę te ogórki już wydały bardzo dobre plony, więc tak w zasadzie to można by tego oprysku teraz nie robić, a opóźnić chorobę usuwając zarażone liście. Wtedy te zbiory będą trochę dłużej niż jak nie będziemy tych liści usuwali, jeśli wiecie, będzie ten mączniak, no ale i tak dosyć szybko te ogórki przez mączniaka padną. No ale tak jak wspomniałem, teraz już mamy zwykle bardzo dobre zbiory, więc można ten oprysk sobie odpuścić, bo i tak te bardzo dobre zbiory były. Ale warto też wspomnieć o przędziorkach. Uważajcie na tego szkodnika, bo no, szczególnie gdy jest sucho, no ale też uważajcie na niego zawsze. Owszem, różne szkodniki mogą być, ale to jest szkodnik, który nie jest do końca widoczny. Dużo osób tego szkodnika jakby ignoruje, może nie ignoruje go umyślnie, ale go jakby nie docenia jego negatywnego wpływu na ogórki.
Spoglądajcie na liście, na ich dolną stronę, czy nie ma takich pajęczynek. One są słabo widoczne, ale z bliska je widać. No można, jeśli macie ze wzrokiem problem, to można użyć sobie lupę. Moich ogórków nie obcinałem i nie obcinam. Przy niektórych warzywach polecam ogławianie, tak jak na przykład przy pomidorach. Tutaj tego ogławiania nawet nie wykonuję. Nie obcinam nic. Nic ogórków nie obcinam. Daję ogórkom rosnąć, niech one sobie cały czas tworzą nowe ogórki. No, czy to te bardzo małe, czy też te większe owoce u nas będą zjedzone, więc nie ma tak, że wiecie, jest mały, nie wiem, pomidorek, a powinien być taki pół kilo, a jest, nie wiem, taki mini, mini, no i on jest już kiepski. Tutaj czy to będzie bardzo mały, czy też duży ogórek, i tak zostanie on u nas zjedzony, więc tutaj potrzeby cięcia, a nawet ogławiania według mnie nie ma. Więc to by było na tyle. No jeśli chodzi tak o uprawę ogórków, to tak jak już powiedziałem, idzie ona bardzo dobrze. Jestem zadowolony na ten moment, jednak te deszcze mnie bardzo niepokoją, no bo to jest przyczynek do chorób grzybowych, do tego mączniaka rzekomego, który teraz niestety już wiele upraw zniszczył. Dużo mam, no dużo, trochę mam takich właśnie zgłoszeń, że już jest po. Tylko też wiecie, tak po prostu dowiadałem się od różnych osób. Więc niestety mączniak rzekomy już zniszczył część upraw. Zobaczymy, jak to będzie u mnie wyglądało. Na razie ten jeden oprysk no fajnie zadziałał, jestem zadowolony. Zobaczymy, jak to dalej będzie. No, uprawa dalej trwa, zbiory są bardzo dobre, regularne. I to by było chyba na tyle. Nie będę już tego filmiku dłużej przedłużał. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Napiszcie, jak tam u Was z ogórkami, czy idzie to dobrze, czy idzie jednak już tak, wiecie, źle, już coraz to gorzej. Ja liczę na to, że jeszcze ten sierpień będzie dosyć dobry. Jak będzie, to zobaczymy. Dziękuję Wam za uwagę. Zachęcam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam.